Czy dostrzega pan konieczność inwestycji w szeroko rozumianej infrastrukturze sportowo-rekreacyjnej? Jeśli tak, to jakie inwestycje planuje pan zrealizować w kolejnej kadencji samorządu? Proszę o określenie szacunkowego okresu realizacji i wskazanie źródeł finansowania. Jeszcze tylko dopowiem, że każdy na odpowiedź ma minutę. Czas start.
Dziękuję serdecznie. Szanowni Państwo, no przede wszystkim inwestycja w infrastrukturę sportową jest dzielona na jakby dwie części. Pierwsza to jest infrastruktura amatorska, która służy tym, którzy na co dzień powiedzmy nie uprawiają tego sportu aktywnie. To są ścieżki rowerowe, którymi można jeździć, które wybudowaliśmy w tej kadencji, które służą do powiedzmy weekendowych wycieczek do sąsiednich gmin. To są także e, chociażby, to jest także chociażby park nad Narwią, który uruchomiliśmy, który cieszy się dosyć dużym powodzeniem. To są takie miejsca, gdzie można wyjść na co dzień, żeby troszeczkę tej powiedzmy aktywności sportowej e, z, zdobyć, nie wiem jak to powiedzieć, użyć, tak. Druga rzecz to jest ta infrastruktura profesjonalna i tutaj mamy przede wszystkim Orliki i nasz stadion. Jeżeli chodzi o Orliki, to my już naszym własnym sumptem podjęliśmy inwestycje w oświetlenie na tych Orlikach. To jest także modernizacja oświetlenia chociażby na basenie. My widzimy potrzeby modernizacji tego, co już istnieje, po to przede wszystkim, żeby obniżyć koszty funkcjonowania. Ale widzimy też potrzebę budowy czy rozbudowy naszego stadionu, co aktualnie czynimy. Dziękuję, panie Adamie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję za dyscyplinę czasową. I pytanie do pana Adama Kurpiewskiego. Od lat mówi się o konieczności zagospodarowania nabrzeży Narwi. Pewne inwestycje już rozpoczęto. Jakie działania zamierza pan podjąć? Jakie inwestycje zrealizować, żeby wykorzystać turystyczny i rekreacyjny potencjał przepływającej przez miasto rzeki?
Dziękuję bardzo za te pytania. Oczywiście to jest oczko w głowie naszego programu. Tak naprawdę bulwary nadnarwiańskie wymarzyłem sobie już dawno temu, gdy byłem w Warszawie na wycieczce. Nie wiem, czy państwo chodzili i widzieli, jak wyglądają bulwary wiślane. To naprawdę nie jest żart, nie jest śmieszne, tylko jest realne do zrealizowania. Dzisiaj Dzisiaj to, co robimy, jest troszeczkę złym pomysłem, bo tak jak wszyscy mieszkańcy mnie pytają po tym, co widzieli, jak zalane zostały te tereny nad, nad narwiańskie, czy warto tam inwestować, czy warto to budować na tym poziomie ziemi, żeby, żeby było wszystko zalane i zniszczone i co roku odnawiane. Szanowni Państwo, my zrobimy tak, żeby to nigdy infrastruktura się nie niszczyła, we współpracy również z przedsiębiorcami prywatnymi. Jeśli chodzi o plażę, wybudujemy tam odkryte baseny i pełną infrastrukturę do morsowania zimowego i plażowania w ciągu lata.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Teraz pytanie do pana Mariusza Mierzejewskiego. Przypomnę, że one są y, przydzielane losowo. Rada Miasta zdecydowała o zamiarze budowy dwóch zespołów przedszkolnych w Ostrołęce. Jednego na działce po Starej Komendzie, drugiego na osiedlu Centrum. Czy będzie pan kontynuował te plany i jakie inne inwestycje w oświacie zamierza pan zrealizować w nadchodzącej kadencji?
Myślę, że <clears throat> przedszkole na osiedlu Centrum jest jak najbardziej trafioną inwestycją i trzeba ją, i trzeba ją realizować. Po pierwsze, centrum, te okolice tamtej części Ostrołęki się bardzo rozwijają, dużo nowych mieszkań powstaje. W tamtej części jest też dużo młodych małżeństw, które mają, mają dzieci, także wydaje mi się, że to po prostu trzeba budować. Jeżeli chodzi o to drugie przedszkole, no to wydaje mi się, że jeżeli by udało się zrealizować tą pierwszą inwestycję i byłaby dalej taka potrzeba, no to jest to, jest to dalej do rozważenia. Natomiast ja bym w oświacie postawił na szkolnictwo techniczne i skupiłbym się może nie, samej, nie na samej takiej budowlanej infrastrukturze, tylko raczej w doposażaniu szkół zawodowych, tak żeby te stanowiska szkolne, świat, żeby na tych stanowiskach można było bardziej profesjonalnie wykształcić w oparciu o najnowsze technologie i najnowsze urządzenia, no bo wiadomo, że młodzież nie może uczyć się na tokarkach z siedemdziesiątych lat czy z sześćdziesiątych. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. W kolejności pytanie do pana Pawła Niewiadomskiego. Problemem kierowców są nie tylko korki, ale także brak miejsc parkingowych w Ostrołęce, zwłaszcza w centrum miasta. Jaki ma pan pomysł na rozwiązanie tego problemu i czy widzi pan możliwość budowy nowych parkingów publicznych w Ostrołęce? Jeśli tak, proszę o wskazanie lokalizacji.
Dziękuję za to pytanie. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o kwestię parkingów w centrum miasta, no to tutaj nasz układ urbanistyczny nie pozwala na pobudowanie nowych parkingów. Ja generalnie jestem, jestem przeciwnikiem betonozy w mieście. Im więcej betonowych parkingów, tym no gorzej generalnie dla funkcjonowania w takim mieście. Ja uważam, że trzeba skorzystać i czy też rozwijać te programy, czy też już tutaj działania, które są podejmowane. Przede wszystkim ja uważam, że ostatnio na sesji Rady Miasta zwiększyliśmy o dwadzieścia dodatkowych minut strefę bezpłatnego parkowania dla mieszkań- osób korzystających z karty mieszkańca. Ja myślę, że ten czas należałoby troszeczkę wydłużyć nawet do czterdziestu minut, no bo nie oszukujmy się, w ciągu dwudziestu minut nie zawsze jesteśmy w stanie załatwić te wszystkie sprawy urzędowe. Na pewno trzeba też postawić na transport zbiorowy, czyli dalszy rozwój komunikacji miejskiej. Najbliższa perspektywa finansowa unijna też da ku temu możliwości. Dziękuję.
Dziękuję. Pytanie do pani Anny Truszkowskiej-Aptacy. Od lat trwa w Ostrołęce dyskusja o budowie trzeciego mostu przez Narew. Miałby powstać jako część połączenia drogowego ronda Łupaszki z rondem Jana Radomskiego. Czy budowa tego mostu będzie dla pani priorytetem? Jeśli tak, w jaki sposób zamierza pani sfinansować tę inwestycję?
No oczywiście, że budowa mostu jest dla Ostrołęki priorytetem.
Razem z obwodnicą, oczywiście szybką drogą dojazdową do S ósemki. Ja nie wiem, dlaczego w tej chwili nie jest to kontynuowane, dlaczego to zostało jak gdyby gdzieś jest wciśnięte. Miasto otrzymało z Rządowego Funduszu Celowego sześćdziesiąt milionów na, to, na ten most. Docelowo inwestycja ma kosztować sto dwadzieścia milionów. I myślę, że ważne jest tutaj, żeby prezydent pochodził z koalicji rządzącej, bo wtedy może bardzo szybko pozyskać pieniądze, środki na, na budowę tego mostu z K P O. Mamy na to tylko dwa lata, później te pieniądze mogą przepadnąć. Uważam, że stan dróg również w Ostrołęce jest fatalny i na to też by trzeba było zwrócić uwagę. A co do parkingów, to mam taki pomysł, żeby na miejscu starego basenu pobudować parking wielopoziomowy. Taki pod wynajem dla ludzi, którzy mieszkają na osiedlu Starosty Kosa, pod wynajem długoterminowy z możliwością wynajmowania dla ludzi przyjezdnych.
Dziękuję bardzo. I ostatnie w tej serii pytanie do pani Ewy Żebrowskiej-Rosek. Miasto odzyskało w ostatnim czasie atrakcyjne działki w centrum, po byłej komendzie i po byłej pływalni. Tylko częściowo zagospodarowany jest także przez budowę zakładu pielęgnacyjno-opiekuńczego teren po byłym szpitalu. Czy ma pani pomysł na zagospodarowanie tych działek?
Tak, dziękuję za to pytanie. Tereny po byłej komendzie, o których pan wspomniał, mają już swoje przeznaczenie. W ubiegłym roku podjęliśmy jako radni miasta uchwałę w tym kierunku. Ja oczywiście słyszę teraz różne głosy, bo są głosy, czy, czy tam będą spełnione warunki, czy nie będą. Ja domyślam się, że skoro pan prezydent przedłożył taką uchwałę radnym, to wszystkie kryteria to miejsce spełnia. Jestem jak najbardziej za tym, aby pobudować tam przedszkola, dlatego że są one najzwyczajniej potrzebne naszym mieszkańcom. Ubolewam nad tym, że w ostatnich pięciu latach nie powstało w Ostrołęce żadne przedszkole. To bardzo ważne również z punktu widzenia zatrzymywania młodych ludzi w naszym mieście. Po prostu te miejsca przedszkolne są potrzebne dla ich dzieci. Tam jeszcze pytał mnie pan o...
O, o, o basen, komendę i stary szpital.
O basen, <laughs> dziękuję. Tak, jeżeli chodzi o miejsce po starym basenie, ja myślę, że byłoby, jest to dobre miejsce, aby tam pobudować park rozrywki dla młodzieży z parkiem linowym i ściankami wspinaczkowymi. Jeżeli chodzi o stary szpital, jestem przekonana, że należałoby to po prostu wyburzyć i na przykład przeznaczyć pod inwestycje mieszkaniowe.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Trzymamy się czasu, ale tak się akurat składa, że kolejną serię pytań zaczynamy, tak jak mówiłem, w odwrotnej kolejności, także mikrofon pozostaje przy pani Ewie i czytam kolejne pytanie.
Ja zaczynam. Dobrze. Nie będę ostatnia, dobrze.
Ale proszę o spokój, panie Adamie. Teraz głos należy do pani Ewy.
A D H D jest trudne.
Ostrołęka od wielu lat w rankingach plasuje się wysoko pod względem dochodów samorządu w przeliczeniu na głowę mieszkańca. Jednocześnie wypadamy dużo gorzej w zestawieniu wydatków inwestycyjnych. Jak ocenia pani tę sytuację i jak można ten niekorzystny bilans zmienić?
Za to pytanie również dziękuję, bo obszar inwestycji to obszar bardzo wrażliwy dla naszego miasta. Z tych względów, że po prostu w ostatnich pięciu latach nic się w tym kierunku w Ostrołęce nie zadziało. Muszę Państwu powiedzieć, że ja z rozrzewnieniem wspominam rok dwa tysiące szósty, w którym po raz pierwszy weszłam do Rady Miasta. W tamtych czasach wiele się w Ostrołęce budowało ulic, chodników, robiliśmy termomodernizację ostrołęckich szkół, budowaliśmy orliki, powstał aquapark. Po prostu miasto żyło, coś się działo. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, że w tej chwili, kiedy budżet mamy o ponad sto milionów wyższy niż w tamtych czasach, po prostu miasto pod względem inwestycyjnym jest na zerowym poziomie. Chciałabym powiedzieć, że ja chcę przywrócić ten dobry trend. Wiem, skąd pozyskać środki, wiem, że są takie możliwości i zrobię to dla Państwa. Mam też na uwadze czynnik ludzki. Mamy bardzo wielu dobrych fachowców w Urzędzie Miasta, którzy wiedzą, jak to robić. Mam zamiar zmobilizować ich do pracy, zatrudnić, być może stworzyć specjalną komórkę do pozyskiwania środków.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Kolejne pytanie do pani Anny Truszkowskiej-Aptacy. Żyjemy w bardzo niespokojnych czasach. Ryzyko konfliktu zbrojnego na terenie Polski jest niestety realne. Jakie działania zamierza pani podjąć w zakresie szeroko rozumianej obrony cywilnej? Czy w ogóle dostrzega pani konieczność i możliwość podejmowania takich działań przez samorząd miasta?
No oczywiście, że tak. To jest, dziękuję bardzo za pytanie. Chciałabym powiedzieć jeszcze, że tak myślę jak pani Ewa w poprzednim, w poprzednim pytaniu. Natomiast tutaj my musimy się zmierzyć z tym, że za granicą Polski, tutaj, tutaj na wschodzie jest konflikt zbrojny, który trwa już od dwóch lat. I tak prawdę powiedziawszy, to ja tak trochę chciałabym zapytać, zainteresować się, co pan prezydent przez ten czas zrobił w tym kierunku. Czy był, czy, czy jest już jakiś plan dla Ostrołęki? Czy jest w planach budowa schronów? Czy są zabezpieczenia, zabezpieczone ujęcia wody? Czy, czy na przykład jest już, czy ma pan plany wprowadzenia edukacji dla, dla Ostrołęczan, żeby wiedzieli, co w razie takiego konfliktu zrobić? Czy w ogóle wy państwo też wiecie, bo ja do tej pory niestety, ale ja się z czymś takim nie spotkałam. I to mnie bardzo martwi, bo prezydent powinien odpowiadać za bezpieczeństwo Ostrołęczan. Uważam, że te działania już powinny być, tym bardziej, że konflikt jest od dwóch lat. Może wzorem innych prezydentów.
Dziękuję bardzo. Niestety muszę, muszę przerwać. Ja tylko przypomnę, że za chwilę będziemy mieć rundę, gdzie będzie można zadawać sobie pytania i wtedy na pewno na te pytanie py- pytany odpowie. Przechodzimy do pana Pawła Niewiadomskiego. Wydaje się, że Ostrołęka nie wykorzystuje dostatecznie swojego potencjału lidera subregionu. W jaki sposób zamierza pan zrealizować współpracę z sąsiednimi jednostkami samorządu, powiatem i gminami? Proszę podać konkretne przykłady możliwych wspólnych z gminami lub powiatem działań lub inwestycji.
Dziękuję za to pytanie. Szanowni Państwo, tak jak od początku swojej kampanii mówiłem, ja w głównej mierze stawiam na dialog i współpracę ponad podziałami. I myślę, że ta współpraca, jeżeli chodzi o ten najbliższy nasz, naszych sąsiadów, czyli gminy ościenne, to przede wszystkim Sprawy takie lokalne potrzeby mieszkańców, chociażby kwestia ulicy Granicznej, do dzisiaj nierozstrzygnięta, a wiemy, że trwają tam teraz wykopki archeologiczne. Kwestia też uregulowania kwestii prawnych na osiedlu Leśniewo, bo też jest to ważna kwestia, nie została w związku z przyłączeniem tych terenów do Ostrołęki do końca uregulowana, ale mówimy też o projektach takich dalszych, dalekosiężnych. To oczywiście współpraca ze starostwem, chociażby w ramach tak zwanego dużego ringu, który miałby powstać w Ostrołęce, czyli tutaj inwestycje drogowe, ale myślę, że nie wykorzystujemy do końca potencjału współpracy w ramach programów, w których jesteśmy, chociażby program PISA, NAREW, i myślę, że tutaj też jest duża szansa na realizację wspólnych projektów, chociażby turystycznych, no i też współpraca z samorządami województw ościennych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pytanie do pana Mariusza Mierzejewskiego. Dużym problemem miasta, zwłaszcza w okresie zimowym, jest zanieczyszczenie powietrza. W dużej mierze za taki stan rzeczy odpowiedzialna jest y, tak zwana niska emisja, głównie stare piece na węgiel i drewno, tak zwane kopciuchy. Jak zamierza pan rozwiązać ten problem?
Na pewno nie karząc ludzi, których nie stać na to, żeby dokonać transformacji energetycznej czy takiej związanej z ochroną środowiska. Myślę, że na początku trzeba skupić się na tym, żeby szukać jakichś form wsparcia finansowego czy sięgnięcia po projekty, które mogą być możliwością rozwiązania tego problemu w taki sposób, żeby pomóc osobom, które nie są w stanie same dokonać zakupu, wymiany piecy, czy montażu pomp albo jakiegoś systemu, który będzie czerpał energię, energię z, z powietrza, czyli jakieś, jakieś wiatraki i tak dalej, czy inne rozwiązania. Natomiast wiadomo, że my możemy bardziej skupić się na dużych przedsiębiorcach i motywować ich do tego, bo ich stać na to, żeby, żeby taką transformację w, w szybszym tempie wykonywali. Natomiast jeżeli chodzi o te małe gospodarstwa domowe, to skupmy się na tym, żeby pomóc tym ludziom, a na pewno ich nie karać.
Dziękuję bardzo. Teraz pytanie do pana Adama Kurpiewskiego. Od lat mówi się o konieczności remontu bądź budowy dworca autobusowego w Ostrołęce. Tymczasem najpiękniejszy, najnowocześniejszy nawet dworzec nie zmieni faktu, że brakuje połączeń autobusowych z i do Ostrołęki. Jakie realne kroki zamierza pan podjąć w celu zapobieżenia wykluczeniu komunikacyjnemu Ostrołęki?
Dziękuję, panie redaktorze. Ja poświęcę te parę sekund na odpowiedź tutaj paniom dwóm przed nami, zwłaszcza pani Ewie Żebrowskiej-Rosak, która powiedziała, żeby przeznaczyła tereny poszpitalne na budownictwo mieszkaniowe, gdzie jest radno i wielokrotnie rozmawialiśmy o tym, że ten teren jest możliwy tylko do przeznaczenia na cele publiczne związane z medycyną, bo tak zostały przekształcone i nie jest możliwe żadne inne budowanie. No, szanowni państwo, rozmawiajmy poważnie, a nie o jakichś Dziwnych mrzonkach, dokładnie. Jeżeli chodzi o dworzec autobusowy, my mamy w swoim, w swoim programie oczywiście budowę pięknego dworca, który będzie dumą i chlubą Ostrołęki, stanie się centrum przesiadkowym z parkingiem podziemnym. Ten parkingiem tu nawiążę do tej, do tej bezpieczeństwa, w którym będzie można zorganizować te miejsce schronienia. A współpraca z gminami doprowadzi do tego, że połączenia zostaną wznowione.
Bardzo dziękuję. Jestem niestety zmuszony przerwać, panie Adamie. Wykorzystał pan czas na polemikę, zabrakło na koniec.
Dziękuję.
I ostatnie pytanie w tej serii do pana Łukasza Kulika. Jak ocenia pan działalność miejskich spółek i zakładów budżetowych? Czy widzi pan konieczność zmian w tym obszarze? Jakie obszary odpowiedzialności miejskich spółek wymagają naprawy i jak zamierza pan to zrealizować?
Dziękuję serdecznie. No, słyszeli Państwo, jaki plan ma pan kandydat Adam Kurpiewski. Mówi, zwalniaj, zwalniaj. No to ja powiem tak, jeżeli chodzi o miejskie spółki, oceniam ich funkcjonowanie dobrze, natomiast zawsze jest coś do poprawy. Jeżeli chodzi o za- Miejski Zakład Komunikacji na przykład, to wprowadziliśmy nowy rozkład jazdy, wprowadzamy szereg nowych połączeń na gminach, które cieszą się coraz większą popularnością. Musimy tam wymienić ten tabor, który już w bardzo znaczącym stopniu wymieniliśmy. Kupiliśmy dziesięć autobusów C N G, kupiliśmy sześć eurodiesli. W planach mamy kupno kolejnych elektryków, także tutaj jest pole do raczej ewolucji niż rewolucji. Jeżeli chodzi na przykład o O P K, to pragnę Państwu powiedzieć, że na samym początku, kiedy przyjąłem władzę, w mieście funkcjonowało, czyli miasto obsługiwało dwanaście śmieciarek. W tej chwili zeszliśmy do dziewięciu, modernizujemy też ten tabor i to jest też po prostu w miarę możliwości, w miarę starania się utrzymania tych opłat na relatywnie niskim poziomie, konieczność wymiany tego, co posiadamy na nowe. To są także inne inwestycje w innych spółkach, no i mam nadzieję, że dzięki Państwa głosom będzie dane mi je zrealizować.
Dziękuję. I tak jak poprzednio wracamy w tej kolejności, także ostatnia seria pytań i zaczynamy od pana prezydenta. Nasze społeczeństwo jest coraz starsze, jednocześnie seniorzy są coraz aktywniejsi. Jak ocenia pan aktualną ofertę dla tej grupy wiekowej w Ostrołęce i czy widzi pan konieczność nowych inwestycji i inicjatyw w tym obszarze?
Proszę Państwa, od razu powiem, nie umawialiśmy się na pytania, było losowanie, po prostu tak wylosowałem i tak wyszło. No. <laughs> Jeżeli chodzi o seniorów, to ja myślę, że tutaj mamy przede wszystkim, możemy się pochwalić pięknym Centrum Aktywności Seniorów, które powstało w czasie tej kadencji dzięki współpracy mojej i Rady. To nie jest tak, że to któryś radny czy prezydent sam to zbudował. I seniorzy mają przede wszystkim swoje miejsce, w którym mogą realizować swoje pasje. To jest ważne, bo w tej chwili mamy szereg programów, łącznie czy we współpracy z Mazowszem, które już są uruchamiane, które służą aktywizacji tych seniorów, czyli wyciągania ich z domu i zapewniania im aktywnego spędzania czasu. To jest ważne, żeby ci ludzie w jesieni swojego życia mogli realizować swoje pasje, wyszli z domu, mieli taki czas na, powiedzmy, robienie coś innego niż patrzenie w telewizor. Ja widzę tutaj spore pole do popisu, ale bardziej w pro-, bardziej w programach miękkich, czyli w wymyślaniu kolejnych inicjatyw i w przekazywaniu naszym seniorom coraz większych kwot pieniędzy na to, żeby oni sami realizowali to chociażby w ramach Centrum Aktywności Seniorów, Uniwersytetu Trzeciego Wieku albo Uniwersytetu Drugiego Wieku, który tutaj też padła taka propozycja.
Dziękuję bardzo. W kolejności pan Adam Kurpiewski. Problemem mieszkańców Ostrołęki jest dostęp do lekarzy specjalistów i szeroko rozumianej opieki zdrowotnej. Wprawdzie nie jest to zadanie własne miasta, ale czy dostrzega pan możliwość działania samorządu w celu poprawy tej sytuacji?
E, dziękuję bardzo za to pytanie. Jeszcze dokończę, szanowni państwo, skorzystając z okazji, że mamy naprawdę dobry program, który umożliwi te połączenia między Białymstokiem a Warszawą i Olsztynem. Także te, to będzie na pewno zrealizowane. A jeżeli chodzi tu o profilaktykę, szanowni państwo, przede wszystkim profilaktyka zdrowotna to jest nasz priorytet. Do tego współpraca ze szpitalem, którą na pewno będziemy mieli dużo łatwiejszą, bo jest to jednostka samorządu Mazowsza. Będziemy również wprowadzali to, co wprowadza prezydent miasta Warszawy Rafał Trzaskowski, czyli stypendia dla specjalistów, którzy, którzy będą później musieli odpracować w jednostkach miejskich czy na terenie miasta Ostrołęki te dofinansowania w czasie studiów. Prawdopodobnie chcemy wdrożyć też program tych szczepień przeciwko H P V dla najmłodszych mieszkańców Ostrołęki, żeby nie chorowali na raka.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
W kolejności pan Mariusz Mierzejewski. Jak ocenia pan obecną ofertę kulturalną miasta i miejskich instytucji kultury? Czy planuje pan jakieś zmiany w organizacji i zarządzaniu jednostkami kultury? I czy widzi pan konieczność inwestycji w tym obszarze?
Myślę, że Ostrołęka ma szczęście do bardzo dobrego dyrektora Ostrołęckiego Centrum Kultury. Bardzo ciekawe pomysły, które są realizowane przez ten, przez tą placówkę. Z drugiej strony w tej kadencji udało się przełamać taką, taki impas ostrołęcki, jeżeli chodzi o imprezy. Zaczęli, na imprezę zaczęło przychodzić dużo ludzi. Te imprezy są organizowane dla różnych grup tematycznych, bo jest młodzież, która słucha rocka, jest młodzież, która chce spotkać się nad Narwią, ktoś woli bardziej muzykę taką popularną i dla każdego jest oferta. Niesamowita rzecz to zorganizowany w tym roku jarmark, który przyciągnął też bardzo dużą ilość osób. Wydaje mi się, że trzeba kontynuować te dobre pomysły i Ostrołęka nie ma, wydaje mi się, takich, takich punktów słabych, jeżeli chodzi o kulturę, a pomysły na to, żeby tworzyć teatr jeszcze w Ostrołęce, jeżeli by się to udało, to chapeau bas, będzie, na, na nasze miasto będzie naprawdę super.
Dziękuję bardzo.
I pytanie do pana Pawła Niewiadomskiego. Dużym problemem społecznym naszego miasta jest emigracja młodych ludzi. Co zrobić, żeby młodzi ludzie zostawali w Ostrołęce lub chcieli tu wracać po zakończeniu szkół?
Dziękuję. Na to pytanie już odpowiadałem na ostatniej debacie, ale temat jest mi naprawdę bardzo bliski. Tak jak powiedziałem, tutaj należy dokonywać zmian szeroko, tak? Nie możemy się skupić na jednym działaniu. Przede wszystkim dobra komunikacja z ośrodkami regionalnymi Warszawa, Olsztyn, Białystok. Już tutaj widać pewne działania, które zostały w tym kierunku podjęte, ale to właśnie o to chodzi, żeby pracować w Warszawie, ale mieszkać w Ostrołęce i w Ostrołęce wydawać pieniądze. Druga kwestia, czyli kwestia tego komfortu życia, czyli zapewnienie młodym rodzicom żłobka, przedszkola, żeby mogli szybko wracać na rynek pracy. Przede wszystkim dobry start dla nowych przedsiębiorców, czyli stworzenie takiego centrum, gdzie właśnie młodzi, pomysłowi, kreatywni przedsiębiorcy, a takich też mamy w Ostrołęce, mieli szansę przy wsparciu miasta tą swoją działalność otworzyć czy też promować. I też jest ważne właśnie, aby te dodatkowe kwestie związane z rekreacją, kulturą też były na wysokim poziomie, wysokim standardzie. No i oczywiście infrastruktura drogowa, bo bez tego to ani rusz. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pytanie do pani Anny Truszkowskiej-Aptacy. Wiele osób w Ostrołęce zmaga się z problemem braku własnego mieszkania. Czy dostrzega pani konieczność budowy mieszkań komunalnych, socjalnych lub niskoczynszowych? Jeśli tak, proszę powiedzieć, jak zamierza pani tę inwestycję realizować, jakiego rodzaju mieszkania i gdzie mogłyby w Ostrołęce powstać?
Oczywiście, że tak. Istnieje potrzeba, pilna potrzeba mieszkań dla młodych ostrołęczan, dla, dla młodych ludzi, którzy by tutaj zostawali. Ceny są niebotyczne. Nie stać młodych na wynajęcie własnego mieszkania i dlatego uciekają z Ostrołęki. Więc rozwiązaniem jest wprowadzenie, budowanie mieszkań niskoczynszowych z możliwością później ich wykupu. Powołam zespół ekspertów, który pochyli się nad planem zagospodarowania przestrzennego miasta Ostrołęki, zobaczy, może coś się da przekształcić, żeby tam pobudować bloki wielorodzinne. Także mój apel jest taki w zasadzie do państwa, żeby, żeby, żeby wziąć to na poważnie. Naprawdę tym młodym ludziom potrzeba tych mieszkań w Ostrołęce, żeby oni zostali, żeby ta Ostrołęka w końcu zaczęła żyć, żeby stała się zielona, żeby tutaj wraz z taką infrastrukturą towarzyszącą, a więc e, przedszkole, żłobek, e, park, to wszystko musi się znaleźć.
Dziękuję bardzo. I tę serię pytań, jednocześnie tę część debaty kończymy pytaniem do pani Ewy Żebrowskiej-Rosak. Czy dostrzega pani konieczność zmiany sieci ostrołęckich szkół i kierunków kształcenia? Jak ocenia pani obecną ofertę edukacyjną ostrołęckich szkół ponadpodstawowych i czy należałoby w niej coś zmienić?
Dziękuję za to pytanie. <clears throat> To bardzo ważne z punktu widzenia dobrej edukacji naszej młodzieży. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o samą bazę placówek, moim zdaniem jest ona wystarczająca. To, co chciałabym zmienić, to na pewno dostosować profile kształcenia do sytuacji rynkowych, do zmieniających się warunków otoczenia. Wiem, że w chwili obecnej na przykład funkcjonuje klasa energetyczna, to już chyba jest ostatni rocznik. Jest to dobry, był to dobry pomysł nawet z punktu widzenia takiego, że takie zakłady pracy fundują stypendia, mobilizują uczniów do, do nauki, do, do lepszych wyników. To bardzo takie motywujące dla młodzieży. Chciałabym ten trend poszerzyć. Mamy wiele różnych zakładów, różnej działalności, różnych profili na terenie naszego miasta. Można byłoby kierunki kształcenia rozszerzyć o potrzeby, tak aby młodzi ludzie znaleźli później pracę w tych właśnie zakładach. Jest to również bardzo ważne z punktu widzenia zatrzymywania młodych ludzi w mieście. Obserwujemy niekorzystny trend spadku liczby ludności mieszkańców naszego miasta. Dostosowanie kierunków kształcenia spowodowałoby, że młodzież mogłaby pozostać w Ostrołęce.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.